Santo Domingo, stolica Republiki Dominikana. Zwiedzanie kosmopolitycznej stolicy kraju, pierwszego europejskiego miasta w Nowym Świecie od chwili odkrycia Ameryki przez Krzysztofa Kolumba, rozpoczynamy przed pomnikiem jednego z ojców założycieli republiki, Juana Pabla Duarte. Jesteśmy w dzielnicy kolonialnej, która skrywa w sobie magię przeszłości i urok teraźniejszości. Cztery lata po odkryciu Ameryki przez Krzysztofa Kolumba na wyprawę wyruszył jego brat, Bartolomeo, aby zasiedlać i eksplorować nowy świat. To właśnie tutaj zatrzymał się i założył pierwszą europejską osadę, która stała się bazą wypadową umożliwiającą podbój kolejnych indiańskich terytoriów. My, spacerując tą strefą kolonialną, możemy podziwiać budowle i artefakty z tamtego czasu, a jednocześnie chłonąć historię, kulturę i sztukę otaczającą się współczesnością, aromatem parzonej kawy, czekolady, muzyki i gwarem lokalnej społeczności. Starówka Santo Domingo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Każdy przedmiot opowiada o czasach wielkich odkrywców. Ta mapa pokazuje szlaki wodne pierwszej i kolejnych wypraw.
Tak, czyli wyprawa to dokładnie tutaj. Startowali zawsze z, z Hiszpanii. Zaczynali od Wysp Kanaryjskich, bo Wyspy Kanaryjskie już należały wtedy do Hiszpanii, więc można było tam się zaopatrzyć, prawda, wszystko naprawić, nabrać jedzenia na dalszą podróż, więc tutaj zaczynali, a potem płynęli prosto. Więc tutaj pierwsza wyprawa, proszę Państwa, trafiają San Salvador, czyli odkrycie Ameryki historyczne dokładnie w tym miejscu e, się odbywa, później Kuba i Haiti i powrót. Coś mu tutaj nie wyszło i troszkę musiał
A ten jegomość to Francis Drake, pierwszy pirat z Karaibów. Z pewnością był inspiracją dla twórców filmów Piraci z Karaibów.
Panteon Narodowy został zbudowany w latach tysiąc siedemset czternaście do tysiąc siedemset czterdzieści sześć i pierwotnie był kościołem jezuitów. Struktura została zbudowana w stylu neoklasycznym renesansowym. Dziś struktura jest symbolem narodowym Republiki Dominikany i służy jako ostateczne miejsce spoczynku najbardziej honorowanych obywateli republiki. Dyktator Rafael Trujillo wyobrażał sobie, że zostanie pochowany w Panteonie Narodowym, ale dziś jest to miejsce, w którym najsłynniejsze osoby w kraju są honorowane, między innymi zabójcy Trujillo. Spacerując pierwszą brukowaną ulicą w Nowym Świecie, przechodzimy obok Akademii Nauk. Katedra Najświętszej Marii Panny od Wcielenia w Santo Domingo to najstarsza katedra w obu Amerykach. Kamień węgielny pod budowę katedry położył syn Krzysztofa Kolumba, Diego. Podczas budowy katedry zaangażowanych było wielu architektów, co widoczne jest w wielu zastosowanych stylach architektonicznych. Sklepienie jest w stylu gotyckim, łuki w stylu romańskim, a wystrój w stylu barokowym.
Jej budowa rozpoczęła się w tysiąc pięćset dwunastym roku pod okiem biskupa Garcii Padilla. W miejscu katedry stał wyłącznie prosty kościół. Biskup Padilla postanowił zbudować katedrę na przyjazd Alejandro Geraldiniego w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku. W tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku katedra została wyświęcona, a w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku papież Paweł trzeci ustanowił ją katedrą metropolitarną i pierwszą katedrą wszystkich rdzennych mieszkańców. Uważa się, że w katedrze w Santo Domingo pochowano Krzysztofa Kolumba, którego w późniejszym czasie z okazji pięćsetnej rocznicy odkrycia Ameryki przewieziono do budynku latarni morskiej Faro de Colón. Po rozkoszach dla ducha postanowiliśmy zadbać o rozkosze dla żołądka. W restauracji czekała na nas miła niespodzianka, pyszny obiad i występ artystów ze szkoły tańca.
Dalsze zwiedzanie rozpoczynamy od pomnika mauzoleum Krzysztofa Kolumba. Budowę tego mauzoleum rozpoczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku z okazji pięćsetnej rocznicy pierwszej wyprawy Kolumba. Pomnik został odsłonięty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Obok mauzoleum jest też polski akcent. Z tego papamobile w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku korzystał Jan Paweł drugi. Podróż stanowiła uwieńczenie obchodów pięćsetlecia ewangelizacji Ameryki Łacińskiej. Na zakończenie zwiedzania fenomenalna atrakcja przyrodnicza stolicy. Bajeczne jeziorka Tres Ojos, ukryte w wapiennych skałach wśród tropikalnej roślinności, gdzie kręcono sceny do filmu Tarzan.